Dwudniowe testy u Ediego dobiegają końca.
No, dzień, dru dzień drugi, właśnie już skończyliśmy orać, przyjechaliśmy, zatankowaliśmy.
Tak. No i mniej więcej wiemy, jaki jest wynik.
Tak, no to zaorał jakieś pięć i pół hektara, tak? Liczyłeś. I no, wlaliśmy dziewięćdziesiąt litrów, e, ale dojazd około czterdzieści minut w jedną stronę, tak?
Dzisiaj. Minus dojazd.
No tutaj na, na pusto pewnie jak mruczę na tysiąc obrotów, to ile spali? Zdychę spali, bo to przy tej pojemności, tak?
No dokładnie.
No to osiemdziesiąt litrów e, na pięć i pół hektara, to tam byłeś koło piętnaście litrów, no.
czternaście i pół litra, piętnaście litrów.
Na letkiej ziemi, czwarta B, pięć kibek.
No też nie miał z nim co robić, z tym pługiem tak naprawdę.
No tysiąc pięćset obrotów sobie pyrkał, tak? No fajnie, fajnie to się ten sprawował.
Przyjemnie się aż...
Przyjemnie, fajnie. Kurczę, całkiem inny, nie ma szarpania do przodu, do tyłu, tylko wszystko jest tak płynnie robota. No teraz mogę powiedzieć trochę więcej, bo wczoraj takie było, wczoraj to było takie szał pał.
Ustawianie, przyzwyczajanie się.
No, nie mogliśmy, nie mogliśmy na początku ten, o, o, no ogarnąć ogólnie, o ten, poskromić, o.
Tak, bestii.
<laughs> No, no bo kurde, ja, tu wszystko to nowe, ja się motałem też, nie, dużo, nie? Dużo straciliśmy czasu, dużo paliwa straciliśmy tam, no i w ogóle.
Tak, no. Samo przyzwyczajenie do ciągnika.
A tutaj jak już ustawiliśmy, po ile, po tam po trzech hektarach chyba, po dwóch, trzech hektarach.
Tak, dwa hektarki.
Ustawiłem w końcu tak jak trzeba ten poziom, tak że jak obracał i z tej, i z tej strony równiutko jest jak na desce.
Zgrywały się dwa pługi razem.
Tak, Kverneland i ten to praktycznie nie było różnicy, nie?
Nie było.
Nie było praktycznie, no.
Idealnie to wychodziło.
No, także fajnie, fajnie, fajnie to wyszła robota. No i dużo nie spalił, tak?
To jest plus, jak na tyle koni.
No naprawdę, no, naprawdę jak na, ja, ja byłem pewny, że on spali z mój z dwie dychy, nie? Bo to tu tyle koni, mówię, to za mały pług do niego jest, ale widocznie,
Miał zapas mocy, nie musiał być wyżyłowany.
no. Ale to, to szóstka taka półzawieszana by była do niego idealna.
Pół zawieszana.
osiem na godzinę też, żeby nie za szybko, bo tu trzeba nadrabiać prędkością. dziesięć na godzinę, czy dziewięć na godzinę, tak?
No dzisiaj jeździliśmy dziewięć, nie?
No, no bo tutaj trochę trzęsło nam, nie?
Tak, tak, tak.
No a jakbyśmy jechali dziesięć, to pewnie może i mniej by spalił jeszcze.
Myślę, że tak.
Tylko że tam już telepotało, bo to dziury.
No bo jechaliśmy w poprzek pola i były górki, dołki jakieś.
No. Tak. No i co, zaoraliśmy. Przyjechaliśmy, bo już ja się spieszę, jadę opryskać jeszcze teraz rzepaki, bo piękna pogoda.
Rzepaki. A ciągnik już leci za chwilę do kolejnych testerów.
No. Ubrudziłem go trochę.
A, o to chodzi, żeby pracował, nie?
Ubrudziliśmy. No, no. <laughs> No ale co, pług?
A powiedz coś więcej o pługu, bo
Pług, yy, to, to fajne jest to, że ciężki jest. Łatwo wchodzi w ziemię, nie?
porównując do Kvernelanda troszeczkę lepiej sobie radził.
Wo- Wojtek miał problemy tam właśnie, bo wyłaził mu, bo, no ale czubki też miał starte, nie?
Tak, to też racja.
To też jak są czubki w lepszym stanie, no to lepiej wchodzi ten pług. No ale mimo wszystko ten nie miał problemu nawet z bardzo twardą ziemią. Wrzynał się.
Tak, czu, było czuć, że cały czas się zagłębia.
Wrzynał się w glebę i to, to jest, to, tak, to jest, to jest ten plus tego, nie? Że no fajnie się wgryza. Robi, te, te, te właśnie te, te kroje to są z przodu, przy tych dziobach, jak to się nazywa?
I tak
Nawet nie wiem.
Nawet nie wiem.
Ja też. <laughs> No mimo wszystko to jakieś, nie wiem, nie, to jest jakieś reki, rekiny.
Ścinacze jakieś, tak.
No, płetwy.
Płetwy, tak, tak słyszałem płetwy, nie?
O, może płetwy.
Ale jak to się fachowo nazywa, to, to nie powiem.
Nigdy nie używałem czegoś takiego. Kiedyś tam widziałem właśnie też takiego bardziej koroje, nie?
Fajnie to odcina.
Ale, ale to, to, to robi robotę, bo to bardziej ma w zasadzie pewnie te piersi, nie? Zaoszczędzić trochę, nie?
Tak, tak, tak. Zaoszczędzić też to ma utrzymać ten pług delikatnie, żeby orka była równa, nie?
No i jak jest, powiedzmy właśnie tak jak mówisz, perz czy coś, czy jakieś coś tam pod spodem, no to, to lepiej to odcina.
To odcina wtedy.
No, też zależy jaka ziemia, tak? U mnie piach to tam tego za bardzo nie trzeba, ale na zwięzłej może to bardziej przydatne, tak?
Tak, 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 tak.
Bo to odcina, nie rozrywa tych, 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 tej ziemi, tylko mu roś...
Przede wszystkim ta ostatnia, żeby bruzda była równa, nie?
odcina, tak? Tak.
Żeby nie była pozrywana.
Żeby nic ta ziemia nie wpadała z powrotem do bruzdy, nie?
Dokładnie, dokładnie.
No i co? No chodzi, kurde, powiem ci, że no inna, cał, całkiem inna praca jak, jak dojcem, tak?
Bo już pewne, pewne podejrzenia już tam snułeś, że nie chodzi <laughs> i twoi widzowie.
No ta, ja już mówię, e, pewnie się psuje co chwilę, no ale zobacz, no kurde, wzorowo chodził. No ale słuchaj, tak jak ja mówię, przepracuję pięć tysięcy godzin,
Będzie można powiedzieć coś więcej, nie?
ta, zostawicie go mi i ja go przetestuję, te pięć tysięcy nakręcę nim.
Ale po to, <laughs> po to on tutaj u nas jest, słuchaj, znaczy u ciebie jest, żeby kręcić te godziny.
No dokładnie, no przetestowaliśmy coś tam, jakieś poprawki.
No, także...
Yy,
Co, Edi, właśnie takie poprawki, co ty byś od siebie tutaj dołożył jeszcze? Co tutaj można by było ulepszyć? Mówiłeś o tej czułości tego pokrętła od E H R-u.
tak, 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 tak. Yy, czujnik, czy, znaczy tak właśnie, bo jak się delikatnie bardzo kręciło, potrafił nieraz tam skok zrobić yy, centymetr, dwa, dwa centymetry, czyli było zaraz za głęboko, raz za płytko, ale później jakoś trafiłem w końcu, bardzo czuły jest po prostu, bardzo czuły.
Mniejsza czułość.
<laughs> Widziałeś, ledwo, ja się bałem już go dotykać.
Tak, tak, tak.
<laughs> Ale ruszyłem, tak ustawiliśmy, że trafiłem chyba idealnie i już później krył za każdym razem, już nic nie dotykaliśmy, już nic nie, żadnego pokrętła, bo jak tylko bym dotknął, to by znowu zarąbał przez ten, od nowa bym ustawiał, nie?
Tak, tak, tak.
Ale jest gitara.
No bo wiesz, tak naprawdę to się ustawia raz do maszyny i już się jedzie, nie?
Ustawiliśmy, ta, e, no i co, ja mam krótkie nogi, no i ten fotel, tam, tam wystaje taki, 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 taka, taki, to chyba to jest do cofania, nie?
Do cofania.
No to jest troszeczkę tak, że mi to akurat tu pod ten. Ja mam krótkie nogi akurat.
Ale fotel wygodny swoją drogą.
No ta, no jest, tak, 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 tak.
Z tym podłokietnikiem.
No to, to jest fajne, nie? No fotel jak fotel, siedzi się, to to jest gitara, ta?
Taki jeden plus jeszcze mówiłeś, że on jest bardzo zwrotny, ten ciągnik, że ma duży skręt.
Na kołku nie siedziemy. O, właśnie, przy, przy zakręcie, no jest super sprawa. Naprawdę skręt jest praktycznie, wjeżdżamy w małym zakresie, no praktycznie jest dziewięćdziesiąt stopni, to można wjechać.
Mhm.
No ja nie wiem, ja nie pokażę, widzieli, w sumie będą, będzie widać, jaki jest skręt.
Tak, będzie widać na, na ujęciach.
Nie, skręt jest naprawdę mega, jak na taki długi ciągnik to, to jest super.
W ogóle zestaw jest bardzo długi.
No, no właśnie, tak jak...
Ale nie buja tym ciągnikiem. Może troszeczkę obciążenia jeszcze z przodu
Nie, no, no nie, zro, nie zrobiliśmy podczas jazdy, jakaś po tych dziurach mogliśmy coś nakręcić.
mogliśmy coś nakręcić, ale no nie podbijało go naprawdę. No i
No ciągnik się, mimo że ma sztywną tą oś, to faktycznie no, nie podskakuje nic, po prostu idzie równo.
tak.
No tak jak mówiłeś, ma amortyzator, W wieżyczce.
Właśnie w tej wieżyczce.
To robi robotę, no.
To jest super robota.
No ma nie czuć tego pługa, że z tyłu jest, nie? A poza tym, no, jednak ta masa dociska, ta dziury, to jednak te opony się do, dopasowują, nie?
Tak. No i też mamy mało powietrza w kołach. To też jest, trzeba zaznaczyć.
No właśnie widzę, myślałem, że mówię, spuściliście czy coś.
Tak, było upuszczone powietrze do, specjalnie do orki, żeby tego uciągu było jeszcze więcej.
No.
Jest jeden pięć ustawione. No dzisiaj producenci opon no, pozwalają na takie, takie rzeczy.
Tak, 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 już schodzą z tych ciśnień, bo to jednak, jednak yy, lepiej to wychodzi później w uciągu, nie?
Im mniejsze ciśnienie, tym lepiej, dopóki się nie obróci opona na feldze tak naprawdę.
Tak.
I, i będzie sobie dawał radę. Będziesz miał jeszcze jakąś pracę później do niego? Na jesień może coś? Bo on jest u nas no, praktycznie do końca roku.
No coś tam się znajdzie.
Także coś tam może jeszcze wpadniemy.
Zależy, jaką maszynę przywieziecie.
Z maszynami ogólnie jest problem, nie?
Wiem.
Dostępność maszyn teraz już nie ma, że idzie się na plac, wybiera ta maszyna, ta, nie, bierze się to, co jest, nie?
No, jest problem, tak, tak jak mówiłeś.
U wszystkich producentów.
No i, i, się, i się czeka, tak? Długo, nie?
Dokładnie.
No i tak jak mów, co tu jeszcze z, z, zwróciliśmy uwagę, że no faktycznie cięgło ma wysunięte bardzo do tyłu. Ta skiba jest też z pługiem ogólnie całe wszystko, wy, nie to co w Kwernelandzie.
Daleko od ciągnika.
W Kwernelandzie praktycznie jest pod tym, pod cięgłami, no i cięgła są bliżej w dojcu, nie? Tu jest bardzo wszystko wyciągnięte, to, to, to ciężki pług jest.
Ciężki pług.
No i daje radę, tak to jest fajne, mocno, dosyć mocno te cięgła ma.
No to jest na plus, na plus jest wysunięcie tych cięgien.
Powiem ci, że masywne. E, tak samo to, co ja zobaczyłem, te zwojnice to są potęga też. Fajnie to wygląda.
Ogromne.
Nie jest jakaś chińszczyzna, tandeta, że to się połamie. No widać, że jest coś chyba na, na poziomie Fendta.
No jest, no, duży, duży ciągnik gabarytów.
Skrzynia chyba tak samo, nie wiem, nie wiem, nie, zna, nie znam, nie znam tych skrzyń właśnie Lindy, Bogusława.
To jest skrzynia Linde, produkcji Linde.
Ja już muszę...
<laughs> Nie wiem, czy Bogusława niekoniecznie chyba.
I silnik waihai.
Tak.
waihai? Czy waihai, a zapamiętałem.
waihai. One już tam są w koparkach i maszynach budowlanych.
Ale fajnie chodzi, no. No to to...
Zresztą sam wyskoczyłeś w pewnym momencie tam ponagrywać trochę dźwięk, bo mówisz, że fajnie mruczy.
Fajnie, no to jakby kierowca nagra, nie?
Tak.
Kirowiec, taki odgłos kierowca, prawda? Turbinka fajnie chodzi.
Zdrowy wydech. No i to, co mówiliśmy już wcześniej, te regulowane hydraulicznie cięgna
Tak, to robi robotę właśnie, te cięgło regulowane boczne.
boczne i centralne.
Wtedy można sobie fajnie wyregulować ten...
W trakcie jazdy lecisz i...
Tak, w trakcie jazdy właśnie, bo tak, że wyjedziemy, przekręcimy, później znowu, to nie dość, że czas, no i tak nie ustawimy tak jak trzeba, nie? No, widziałeś, ile nam zeszło, że wczoraj chociaż go niby ustawiliśmy, ale to nie było to, dopiero tutaj poprawiłem go trochę, jeszcze było tych tam regulacji.
Dokładnie, no, zatrzymywać się trzeba. Było widać już. Też tam wczoraj ten E H R nam troszeczkę nie sprzyjał, ale to pokrętło.
Tak. A, to właśnie te pokrętło, co było od, od tego, to jest mieszane, czyli jak ma poślizg, to podnosi, jak podnosi, póki opuszcza, tak, to jest ten system.
Uciąg i poślizg. Tak, tak.
No to, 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 to zrobiliśmy na sztywno i było ok, bo na, u nas jak z górki to zagłębiał za mocno, a jak pod górkę to, to wyciągał, nie?
No właśnie tam ta górka nam,
Znowu.
ta górka tam przeszkadzała nam w tym wszystkim.
No ale zrobiliśmy na sztywno i kurczę, no super.
Super, naprawdę.
Trzymał równiutko, Także i za każdym razem do tego samego poziomu głębokości dawał, więc z tym już nie ma problemu.
Teraz będziesz sadził w to ziemniaczki.
Tak. No.
I czekasz na deszcz kolejny tak naprawdę.
No.
Już wszystko tak generalnie w polu porobione?
No dokładnie, no każdy czeka na deszcz, nie? Deszcz.
Porobione wszystko w polu, czy je, kukurydza jeszcze mówiłeś?
No to ostatni, ostatni teraz poler, co robiliśmy, to jest zaorane.
Czyli czekało na niego.
Tak, tak, no. No to właśnie co tam byliśmy na, tych, na tym mniejszym kawałku. No i tutaj właśnie to jest ostatni kawałek. Tak no, w sumie, bo nie byłem pewny, czy ten. Ale później info dostałem, że jednak przyjedzie w tym tygodniu, jakoś kiedyś.
Mhm.
Do, do, do świąt miał przyjechać, nie?
Tak. Do świąt miał przyjechać. No i jest.
No ale przyjechał wcześniej, dzisiaj jest wtorek, tak? Środa, a wczoraj był wtorek, no.
Środa dzisiaj jest.
To wczoraj przyjechał, dzisiaj środa.
Wczoraj był wtorek, przyjechał.
No i dobrze, bo już mam przygotowane, teraz mogę tam działać.
Też tak na szybko w sumie zadzwoniliśmy w poniedziałek, że we wtorek będzie.
No, w sumie z godziny na godzinę można powiedzieć, nawet nie wiedziałem, że ten.
Tak. Rano już mówię, to dzwonię do Ediego, żeby już mu powiedzieć, żeby mógł się przygotować, bo tak.
Zaskoczony byłem, to fakt.
No, także jest.
No ale kurczę, powiem ci, ta praca tego, tej, tej skrzyni, no to jest super.
Działa.
Naprawdę.
Automacik. Tak jak mówiłeś, w Deutschu trzeba było tymi biegami jednak troszeczkę tam powalczyć, nie?
Tego pieniądze kosztuje, tak?
A tutaj już...
Yy, no pod końcówkę, już od połowy tego pola, jak ustawiłem ten pług, ustawiliśmy, znaczy ten, no to powiem ci, że już byłem wprawiony, że mog, teraz mógł, mógłbym jeździć takim cały czas.
Mhm. Z zamkniętymi oczami.
Tak, tak. Już wszystko już robiło się automatycznie, guziki włączało się, wyłączało.
Mhm.
Także ogarnięty był, w sumie można powiedzieć, no dzień czasu trzeba pojeździć, przyzwyczaić się, tak? Co się przez, całkowicie trzeba się inaczej przestawić w inny system jazdy, no bo to...
Tak, tak. Dobrze, Edi.
<laughs> Co ja powiem?
Bardzo ci dziękuję.
<laughs> Ci, co jeżdżą takimi fentami, to wiedzą.
To już mają doświadczenie, nie?
No, ta, ta.
Dzięki bardzo.
Dobra.
Do zobaczenia w następnych filmach.
No, na razie.
Na razie.
Trzymajcie, hej.